Polscy gracze po raz kolejny wygrali z zawyżonymi cenami gier. Battlefield 6 kręci niesamowite liczby w otwartej becie i bije wszelkie rekordy. Gracze krytykują Electronic Arts, a wszystko rozchodzi się o trylogię Dragon Age. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, no i lecimy z pierwszym newsem. Do Cyberpunka powstało już naprawdę sporo modyfikacji i teraz na Nexus Mods pojawiło się ciekawe, drobne urozmaicenie do gry, a mianowicie możliwość opłacania rachunków za mieszkanie. Dokładnie tak, jest to taka cyberpunkowa, futurystyczna metoda na dodanie elementów survivalowych. Gdy zainstalujemy moda, poznajemy osobę, która wynajmuje nam mieszkanie, a jeżeli będziemy zwlekać z płaceniem, no to po prostu <laughs> zostaniemy z tego mieszkania wyrzuceni, a gdyby tego było mało, modyfikacja dodaje nowe zadanie poboczne, które to gwarantuje chociażby zniżki przy następnych opłatach za mieszkanie, a twórca planuje cały czas aktualizować moda. Co ciekawe, to autor tej modyfikacji odpowiada także za projekt Dark Future, który dodaje do gry mechaniki takie jak głód, stres oraz inne podstawowe ludzkie potrzeby, także pewnie jeżeli stworzy te wszystkie rzeczy, to zrobi coś w stylu survivalowej paczki pod Cyberpunka i myślę, że byłoby to całkiem ciekawe. A jeżeli chcecie dowiadywać się o takich informacjach wcześniej, no to obserwujcie naszego Instagrama, nazwę macie teraz na ekranie, link znajdziecie także w opisie i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Już od dłuższego czasu informujemy Was o tym, że polskie ceny gier na Steamie są naprawdę mocno zawyżone. A to wszystko przez system przeliczania walut, który niestety nadal nie został całościowo poprawiony i twórcy, wydawcy muszą z osobna przy swoich grach zmieniać te ceny i co gorsza, te różnice to wcale nie są małe pieniądze, więc naprawdę jest o co walczyć. I tym razem padło na twórców Palworld, którzy przyjrzeli się całej sytuacji i postanowili zmienić cenę gry w Polsce. No i tak oto Palworld nie kosztuje teraz 138,99, tylko 99,99, więc jak widzicie, obniżka jest całkiem spora. Palworld otrzymało w czerwcu oficjalną polską lokalizację. No i oby ten przelicznik w końcu się zmienił, no bo <laughs> byłoby to prostsze niż zmienianie każdej z cen gier z osobna. Nowa Mafia zbiera mieszane opinie. Gracze chwalą fabułę, scenariusz, natomiast zwracają uwagę na gameplay, no i gracze doszukują się w nowej Mafii błędów. I jednym z takich błędów albo rzeczy, które po prostu nie stworzyli twórcy, było pływanie. No i pojawiło się tutaj sporo niedomówień, no bo niektórzy zaznaczali, że po prostu w grze nie da się nawet wskoczyć do wody, ale okazuje się, że w Mafii The Old Country oczywiście do tej wody można wskoczyć. Pojawia się nawet animacja pływania przez dosłownie chwilę, natomiast gra wyrzuca nas później na brzeg. Czy jest to coś dziwnego? No, patrząc na to, że jest to gra liniowa, nie jest to żaden otwarty świat, no to nie wiem, czy pływanie było tu konieczne. No jeżeli chodzi o gry, no to wiadomo, że zawsze pojawia się to pytanie, czy można pływać i tak dalej, i tak dalej. No i w przypadku Mafii, jeżeli nie było to konieczne, no to po co twórcy mieli to dodawać? No bo to tylko dodatkowa praca, która zadowoliłaby garstkę graczy, a wiemy, że dla twórców stworzenie systemu pływania nie jest niczym obcym, no bo przy Mafii 3 się taki pojawił. Ghost of Yotei debiutuje w październiku, mniej niż za 2 miesiące i chyba wszyscy czekamy na tę premierę, no bo zweryfikuje ona postęp, jaki zrobili twórcy Ghost of Tsushima czy serii Infamous, czyli studio Sucker Punch, no i wiele osób zarzuca Ghost of Yotei to, że gra po prostu wygląda jak Tsushima bez większych usprawnień. No i muszę wam powiedzieć, że jedną z takich mechanik, która zdecydowanie wyróżnia się na tle Ghost of Tsushima, jest walka Kusarigamą.
czyli można powiedzieć sierpem na łańcuchu, którą możemy zobaczyć na nowym gameplayu. Umożliwia ona przyciąganie wrogów z ukrycia, a także starcia na trochę dalszy dystans. Oczywiście także tutaj nie zabrakło słów krytyki, że Ghost of Yotei na tym gameplayu wygląda jak Tsushima. No muszę powiedzieć, że pod pewnymi względami tak jest, nie będę tutaj oszukiwał, ale koniec końców 10 października zobaczymy, jak finalnie się to wszystko sprawdzi. Gra zmierza tylko i wyłącznie na PlayStation 5. Na oficjalnej stronie Ubisoftu pojawiła się informacja o tym, że serial Far Cry powstaje. Info o adaptacji kultowej serii gier tak szybko jak się pojawiło, tak szybko również zniknęło, natomiast ludzie na Reddicie szybko to przechwycili i informacja została już zapisana na forach na zawsze. Dowiedzieliśmy się, że serial jest w fazie rozwoju. Za tworzenie serialu mają odpowiadać Noah Hawley, znany z Fargo czy Obcy Ziemia, oraz Rob McElhenney, który odpowiada za U nas w Filadelfii i tak samo jak serial Fargo, Far Cry ma powstawać przy współpracy z platformą FX. Ta współpraca to prawdziwy zawrot głowy. Far Cry to psychologiczny zwrot akcji, który nie stroni od najciemniejszych i najbardziej absurdalnych aspektów ludzkości, co idealnie wpisuje się w śmiały i nieustraszony styl opowiadania historii studia FX. I to słowa szefowej działu treści filmowych i telewizyjnych w Ubisoft Film, czyli Margaret Boykin. Otwarta beta Battlefielda 6 przyciągnęła ponad pół miliona osób grających jednocześnie. Konkretnie wynik to ponad 521 tysięcy i tenże wynik przebił chociażby hub Call of Duty, który zanotował rekordowo ponad 491 tysięcy graczy. Jest to najmocniejszy debiut w historii serii Battlefield, który znacząco na Steamie przebił Battlefielda 2042. No i nie ma co się dziwić, Battlefield 6 w ostatnich tygodniach zrobił naprawdę ogromne poruszenie wśród fanów gier, z tego względu, że dla wielu osób jest to wreszcie powrót serii po latach, no i tym samym Call of Duty będzie musiało się na to przygotować, nawet mimo tego, że mają już zaplanowane kolejne odsłony na kilka lat do przodu. No i tak twierdzi też były prezes Blizzarda, czyli Mike Ybarra, który napisał, że Battlefield w tym roku zmiażdży Call of Duty, a wiemy, że nadchodzi do nas Call of Duty Black Ops 7, ale stwierdził również, że tym samym największymi wygranymi są tutaj gracze, no bo Call of Duty wreszcie przestanie być leniwe i będzie wprowadzało pewne zmiany i znów zrodzi się konkurencja. Druga faza otwartych testów ruszy w czwartek 14 sierpnia i zakończy się w niedzielę 17 i trzeba też powiedzieć o wynikach anty-cheata, który to zablokował według oficjalnych informacji ponad 330 tysięcy prób oszustw w Battlefieldzie 6, ale pojawiły się też pewne problemy z tym anty-cheatem, bo Javelin, czyli anty-cheat Battlefielda 6, rzekomo sugerował użytkownikom, aby odinstalować Valoranta, jeżeli chcą grać w Battlefielda 6. No i to wygląda bardzo kontrowersyjnie, tak jakby wiecie, twórcy Battlefielda chcieli, żeby gracze odinstalowali konkurencyjny shooter, ale wiadomo, że pewnie jest to jakiś błąd, no i zostanie on już naprawiony, w końcu po to jest otwarta beta, żeby takie rzeczy w ogóle odkopać i im w jakikolwiek sposób zaradzić. Muszę przyznać, że w otwartej becie Battlefielda 6 bawiłem się naprawdę doskonale i z pewnością w czwartek odpalę Battlefielda 6 ponownie.
BioWare nie ma się najlepiej. Ostatnia odsłona Dragon Age, czyli The Veilguard, przyjęła się naprawdę słabo, podobnie jak Mass Effect Andromeda z 2017 roku, no i generalnie studio jest w kropce. Można powiedzieć, że ich istnienie zależy od kolejnego projektu i czy w jakikolwiek sposób uda im się przekonać graczy, żeby zwyczajnie im zaufali. No i biorąc pod uwagę to, że seria Mass Effect doczekała się koniec końców edycji legendarnej, no to gracze zaczęli zastanawiać się, dlaczego nie zostało to zrobione przy okazji trylogii Dragon Age, która jest już kultowa, jest uwielbiana przez dużą część graczy. No i Mike Darrah, czyli producent wykonawczy w BioWare, który pracował w firmie ponad 20 lat i który odszedł z niej w 2022 roku, wyjaśnił, o co chodzi. Szczerze uważam, że powinni to zrobić. Nie sądzę, żeby to zrobili, ale myślę, że powinni zremasterować pierwsze trzy części. Jedną z rzeczy, które zaproponowaliśmy w pewnym momencie dość dyskretnie, było retrospektywne przebrandowanie pierwszych trzech gier, tak jakby były trylogią. EA publicznie stwierdziło, że są raczej przeciwni remasterom. Nie wiem dlaczego, dziwne, że spółka notowana na giełdzie jest przeciwna darmowym pieniądzom, ale wygląda na to, że są, więc to część problemu. Innym problemem jest to, że Dragon Age jest trudniejszy do zrobienia niż Mass Effect. Jedną z pierwszych rzeczy było to, żebyśmy stworzyli Frostbite Tools, a potem znaleźli studio moderów, które zdaje się utalentowane i po prostu żebyśmy ich wsparli, płacąc im za robienie remake'u Dragon Age Origins. Studia rujnują swoje finanse. Myślę, że w pewnym sensie stanowisko EA było takie: jasne, róbcie to, ale za pieniądze, które już macie. Nie mogliśmy tego zrobić za pieniądze, które już mamy, bo robiliśmy wszystkie inne rzeczy. Zatem EA podeszło tutaj bardzo ignorancko do remastera trylogii Dragon Age, no i trzeba przyznać to, że faktycznie byłyby to dla nich darmowe pieniądze i wiadomo, że era remasterów i robienie kasy na tego typu rzeczach jest dość krytykowane, ale gdyby takie remastery były zrobione dobrze, no to myślę, że gracze jak najbardziej by to kupili i nawet by nie narzekali. Niektórzy nawet mocno zdenerwowali się tym, że EA opluło ich ukochaną serię i że całkowicie ignorują stare podejście do serii Dragon Age i tym bardziej, że wydali coś takiego jak The Veilguard. Także cóż, czy dostaniemy jeszcze w najbliższej przyszłości cokolwiek z tej serii? Może być ciężko i już na pewno z takim podejściem elektroników. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.